Siema, siema, ale akcja. Ja pitole, wymieniam tą odmę. Co tu jest wlew? Wlew oleju. Było tu łamane. Patrzcie. To jest właśnie ta część brakująca. Łamana. Uszczelka. I to do silnika i tu korek wlewu oleju. To jest odma, separator oleju. Tutaj brz. I do czego zmierzam? Chyba uratowałem silnik. Jeszcze raz rozbieram. Patrzcie, ale co ja znalazłem. Gdzie to jest? Gdzie kamera jest? Ciężko mi się z kamerą to robi, ale patrzcie, patrzcie, co w silniku znalazłem. O ja, ciężko to sfilmować teraz tłustymi łapami. O, ta część się obluzuje. Jest to luźny kawałek metalu. Będzie widać? O, nie będzie widać. Cholera, jak to wyciągnąć. Chciałem to na... zrobić to na live, żebyście to widzieli. Coś, coś mam, coś mam, coś ciągnę. Coś mam, coś ciągnę. Jest, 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 jest. Nie. To nie to. To nie to. Cholera, muszę jeszcze raz włączyć.